Moi mili, bransoletki już przyszły, od jutra ruszam w bój, będę robiła bransoletki, czekam na zamówienie, moi, moi mili. No. I tak to wygląda. Przepraszam, tak to wygląda. Moi mili. Dziękuję, że jesteście, moje aniołeczki. Dziękuję, kocham was ponad wszystko. Kocham was. No. Udostępniajcie ten mój profil. Zapraszam na mojego TikToka, YouTube'a, Pauli Świat dwadzieścia. Wszystko się nazywa. Zapraszam do subskrypcji. Zapraszam, moje aniołeczki drogie. No. Zapraszam do zamówienia obrazów. Pomóżcie mi jakoś zarobić na naprawę tego wózka mego. Ale jak mi nie pomożecie, to i tak i tak wam jestem wdzięczna, że jesteście, moi drodzy parafiańcy. Jesteście wielcy, kocham was. Dziękuję, że jesteście. No. Dzisiaj fajną spódniczkę sobie kupiłam. No. Tak ostatnio jakoś tak moje życie wygląda. Śmiesznie, ale ja jestem prawie że szczęśliwa. Nie jestem szczęśliwa, tylko mi ostatnio odbija na łeb. Na kapucyn mi, moi drodzy, odbija, ale to mam tyle tłuszczu, bo leżę, moi drodzy parafiance. Dlatego to tak wygląda, jakbym miała pełno tłuszczu, jakbym była gruba. Bo leżę, moi kochani. Leżę i czekam na tą jedną chwilę. Czekam od was na zamówienia. Będę latała jak grube motyle, jak coś zamówicie. No. Pozdrawiam was, moje aniołeczki kochane. Jesteście moje gwiazdeczki. Zapraszam na mojego Instagrama. Zapraszam na mojego tik, tak, tik, tak. No. I tak to wygląda, moi drodzy.
Jutro może będę szła na basen. Mo, na pewno pójdę z Tomkiem jutro na basen. Szkoda, że nie mam kamerki, bo bym nagrała filmik z basenu. Szkoda. Muszę coś wykombinować. Fajnie by było, nie? Fajnie jest. Super jest. Cieszę się, że ze swego życia, że jestem tu, gdzie jestem. Jestem dumna z siebie. Korzystam z życia, jak mogę. Nie patrzę się za siebie, ale idę przez życie dumna, szczęśliwa. Małż, mało, widzicie? Małżonka. Idę szczęśliwa, no. Jest fajnie. Hmm. A co tam u was, moje aniołeczki? Kochane moje gwiazdeczki. Co tam u was? Jak tam u was? Życie się toczy. Jak tam wakacje, bo u mnie wakacje w domu. W domu w Elblągu. Może we wrześniu będę szła. Szła, szła gdzieś. Sobie pojedziemy gdzieś we, we wrześniu, mam nadzieję, co ja gadam za głupoty. Nie wyspałam się dzisiaj, bo mi się nie wyspało, bo pieprzę głupoty. Ale ja tak mam, ten typ tak ma, że musi do was popieprzyć głupoty, nie? Bo dzisiaj nie nagrałam nic sensownego, a mogłam fajny filmik nagrać z, ogro z ogrodu, bo byłam z Tomkiem w centrum handlowym Ogrody w Elblągu, moi drodzy. Siku, bo mi się chciało siku i musiałam iść siku. No. I poszłam sobie siku, mogłam wam fajny film nagr nagrać stamtąd. Nie siku jak robię, tylko z centrum ogrody, nie? No. Udostępniajcie te moje filmiki, żebym mogła transmisję robić. Moje aniołeczki kochane, no. Jak wam zależy na mnie, to udostępniajcie. Bym była wam bardzo, bardzo, ale to bardzo wdzięczna. I od jutra kola, koraliki robię, moi drodzy.
Bra... Co ja pieprzę za głupoty, zmęczona jestem już chyba. Bransoletki zaczynam jutro robić. Czekam, moje aniołeczki, na zamówienia. Kocham was, moje aniołeczki. No. I bądźcie ze mną. Idźcie ze mną przez życie. Muszę poprosić Tomka, żeby mi jutro Tom zrobił jakąś hennę. Hennę, bo Darianna jeden może przy... Może nie wiadomo kiedy przyjedzie, bo nie ma... Bo nie ma, bo nie wiem, bo nie ma, nie wiem. Chęci, żeby do mnie przyjechać, nie wiem. Ale przy... Mam nadzieję, że na dniach przyjedzie. Bo już się za nią stęskniłam. I mam dla Darianny jeden na TikToku, Daria się tak nazywa. Mam dla Darianny jeden ten yy, od Saruni te prezent. No. Uwielbiam. Daria to jest moja najlepsza psia psi. Psia psi życiowa. To jest moja Darianna. Ja to sorry, bo mi się odbiło, bo piłam tą zupę ogórkową. Wiem, że jest niedobra, wiem. Wiem, że mi nie, że jest niezdrowa i o tej godzinie nie powinna mieć, ale tak mi się zachciało i tak sobie zjadłam. Wypiłam, sorry, tą zupę ogórkową i jest git. No. I tak życie się toczy, jak fortuna życiowa. No. Dziękuję wam, że jesteście moi parafiance. Dziękuję wam, że jesteście. Moje serce się raduje, bo waszą przyjaźń z wami sobie pielęgnuję. Jak będzie sto obserw, tych sto obserwujących na moim, ty, jak on się nazywa, Instagramie, to może zrobimy spotkanko jakieś i będzie git. Dobra, pozdrawiam was, moje parafiance. Pozdrawiam i dziękuję, że jesteście. No, kocham was. Pa, moje parafiance. Pa.
Pa parafiance, parafianinie, czy jak to się mówi, zakonninie. Mówię, też kobiety oglądają. Pozdrawiam was wszystkich i dziękuję, że jesteście. Jestem zwycięzcą, bo was mam najlepszych przyjaciół, jakich w życiu znam. Kocham was, kocham was. Yeah, yeah. Pa, bo mi odwala, pa. Pa, pozdrawiam was wszystkich. Żegnam was cieplutko. Wy zobaczycie jutro rano ten filmik. Nagrałam już prawie dziesięć minut, moi królewice. Pa, pa, kocham was. Pa, pa. Nie, ja jestem poważna, cicho. Żegnam was, moi drodzy widzowie. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na TikToka, zostawcie like. Ludzie kochani, dzień doberek moi kochani. Co tam u was, jak tam u was się życie toczy? Przypominam, ja dopiero wstałam, ale od razu się dla was nagrywam, bo was uwielbiam, bo was kocham. Przypominam wam, że na kanale Pauli Świat dwadzieścia od kilku dni regularnie codziennie są filmiki. A się zacinam, ale się zacinam. Ale, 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 śpiewale, śpiewale. No. I ten, zapraszam do zamówień, zapraszam, zapraszam, po prostu bądźcie. Zapraszam na mojego YouTube'a Pauli Świat dwadzieścia. Zapraszam moje aniołeczki kochane. Zapraszam na Instagrama mego. Całuję.